Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przygotowuję mięso. Mówię tutaj o szynce. Zobaczcie niedługo dłuższy filmik z tego, jak robiłem wędzarnię, jak ją zrobić, czy ona się sprawdza, czy się nie sprawdza. Ale oprócz tego, moi drodzy, najważniejszą rzeczą, którą dziś chciałbym Wam przekazać, pokazać, przekazać, to jest sposób szprycowania mięsa. Zazwyczaj używałem tych dużych strzykawek stu mililitrowych oraz tego typu, tego typu igieł. O ile same igły są, powiem Wam, że całkiem spoko, bardzo dobre, bardzo nawet spoko są. O tyle e, zawsze miałem duże problemy z tym, że igła mi gdzieś, wiecie, w momencie wstrzykiwania, szczególnie w boczek albo w jakieś takie mięsa, gdzie jest trudniej je naszprycować, e, to miałem problem po prostu, że ta igła, wiecie, ciśniecie, w pewnym momencie ona wyskakuje i ta woda wszystka Wam się rozbryzguje. No powiem szczerze, że jest to bardzo, bardzo niespoko, dlatego szukałem jakiegoś rozwiązania. Rozwiązanie podsunął mi w zasadzie Szymek. Nie używałem tego jeszcze, ale już Wam pokazuję, co to jest. Tutaj próbowałem różnych rodzajów tych igieł, tego wszystkiego. W sklepach nigdzie nie mogłem tego dostać. Na Allegro w zasadzie nie mogłem nic dostać takiego sensownego. Próbowałem to nadtapiać, na gorąco wlepiać. Być może opcją byłoby użycie kropelki, no ale jakoś do jedzenia tak nie do końca miałem przekonanie co do tego, aczkolwiek wiadomo, no kropelkę używali nawet do przyklejania kończyn czy ran, bo do tego została wymyślona. Natomiast, moi drodzy, ja kupiłem coś takiego. To jest w zasadzie przerobiony opryskiwacz. Można to oczywiście zrobić samemu, można kupić gotowca na Allegro za, no, za nieduże pieniądze. To jest, moi drodzy, w zasadzie butla. Butla pięciolitrowa. Oczywiście można było kupić mniejsze, ale co mnie interesowało, to po prostu mobilność. Zobaczcie. Pistolet od kompresora. Oczywiście były też z tą końcówką taką długą, prostą, ale niewygodna jest, a różnica w cenie nieduża. Zwykła końcówka do kompresora Worela. I do tego, z tego co kojarzę, to są igły na M sześć. Jeszcze tego nie rozkręcałem, ale to jest wkręcane. No, będę musiał to rozkręcić. O, dobra, ręką też chyba się da. Tak. Czy nawet może, nawet może więcej, może to jest nawet M osiem, M dziesięć to nie. Z ósemka to może być. I po prostu to jest, moi drodzy, wkręcane. Taka igła. No i tak naprawdę to tyle na razie wiem. Yy, powiem Wam, jak ja robię przepis na mięsko i zaraz będę je szprycował, bo później więcej już nie mam co Wam pokazywać, ale chociaż do etapu szprycowania bym Wam pokazał, jak to, jak to działa, jak to się sprawdza, bo jestem ciekaw, czy ciśnienie będzie na tyle, na tyle wystarczające, żeby to dobrze naszprycować. Zobaczymy. Mięsa będziemy mieli w miarę proste do szprycowania, no ale po prostu za chwileczkę się przekonamy. Więc odnośnie samego przepisu na, moi drodzy, mięso. Przepis, moi drodzy, prosto z gór. Bierzecie sobie <laughs> od Szymka, bierzecie szklankę wody, wrzucacie trochę tych listków, takich o, To są takie w sklepie z przyprawami listki, takich kulek. Też wrzucacie sobie troszeczkę. Ja ostatnim czasu dodaję sześć goździków do tego jeszcze. No i ja lubię naczosnkowane ogólnie wędliny, więc daję sobie około główki, główki czosnku, który za chwileczkę tam wetrę. To, moi drodzy, gotujecie, to się zaparza i wlewacie to później do jednego dużego garka, w którym będziecie mieli swoją marynatę. A marynata, a marynata, moi drodzy, to nic innego jak peklo sól w ilości osiemdziesiąt gramów na litr wody. Później tą naszą mieszankę wywar wlewamy. No i to, tą wodą będziemy szprycowali, czyli odleję sobie część tej wody, powiedzmy tam nie wiem, z litr do szprycowania, później resztę oczywiście to, co zostanie, to wleję z powrotem. I akcja, moi drodzy, polega na tym, że ja to zostawiam w takiej marynacie na, no zależnie od, od temperatury, w jakiej możecie sobie zostawić. Ja nie mam zbyt niskiej temperatury, więc zostawiam to przeważnie na dwa dni. I po dwóch dniach, moi drodzy, wyciągam. Czasami osuszam przez dobę, czasami nie mam czasu na osuszanie i po prostu suszę to, bo osuszanie, suszenie i suszę to po prostu w wędzarni, gdzie mam termoobieg, odpalam powiedzmy temperaturę tam, nie wiem, czterdzieści stopni, włączam termoobieg, czyli wentylator na maksa, żeby po prostu był duży przepływ powietrza i zostawiam to na, powiedzmy na trzy cztery godziny nawet. A jeżeli mam opcję, no to wcześniej sobie na dobę wyciągam to mięso, żeby ociekło, w sensie ociekanie, osuszanie, no pomyliłem, żeby ociekło. Zostawiam go tak na dwadzieścia cztery godziny czasami w niskiej temperaturze, jak sobie ocieknie, wtedy też do wędzarni, też na termoobieg, tylko wtedy możecie sobie z czterech godzin skrócić na przykład do dwóch godzin, w zależności od mięsa. No i wędzimy. No wędzenie, no tutaj, to już ja nie będę o tym w ogóle mówił, no bo tutaj bardziej jest test tej szprycarki, czy jak to tam nazwać. Także, moi drodzy, robię zalewę i zaraz będziemy szprycowali. No i oczywiście nasz wywar odcedzamy w ten sposób. To wyrzucamy, wywar wlewamy. No i teraz jeszcze zostało opłukać mięsko. Mięsiwo trzeba opłukać. No i będziemy strzykali. Fuck, to się nie nagrywało. No to spoko, moi drodzy. Nie nagrałem, dobra. Nie wiem, czy to jeszcze będzie widać. Wezmę jeszcze jeden kawałek mięsa, który jest naszprycowany. Spróbuję jeszcze raz naszprycować. Myślałem, że się nagrywa, a nie włączyłem nagrywania. Ale już wam mogę zaspoilerować, że, że urządzenie jest warte każdej jednej złotóweczki. Bo to, jak to idzie, to jest coś pięknego. No dobra. Biorę szklankę, wleję sobie jeszcze troszeczkę zalewy do urządzenia i postaram się wam pokazać. Nie zauważyłem, że nagrywanie nie, nagrywania nie włączyłem. Już zauważyłem z mojego nikłego doświadczenia, że pierw trzeba zrobić coś takiego. Dobra, żeby powietrze wyleciało. I powiem wam, że moc tego ciśnienia... A jeszcze, jeszcze powietrze było. Jeszcze jest troszeczkę, o, już nie ma. Zobaczcie, jak to wchodzi.
No tu już jest trochę przegięcie, bo to było przed chwileczką szprycowane. Wow. Ale idzie. Widzicie, jak to rośnie pięknie? Jak głupie to działa, naprawdę. To jest, tak jak mówiłem, warte każdej jednej złotówki. Szybko. To był zawsze element, który mnie najbardziej denerwował w robieniu mięsa. Bo zawsze mi to chlapało, zawsze był z tym problem. A teraz chwila, moment i proszę, macie zrobiony kawał mięsa. No powiem wam, że naprawdę czysta przyjemność. pięć litrów to macie wydajność przecież prosiaka, możecie tym spokojnie robić. Całego ogarnąć sobie. Eee, sama butla może nie jest jakaś ta rączka, którą naciskam, nie jest jakaś super jakości, no ale butlę sobie każdy może kupić, jeżeli każdy by chciał to sobie samemu zrobić, może też tak. Aczkolwiek to jest ok na tyle, na to, na ile to ma wystarczyć, czyli żeby powiedzmy nawet raz na miesiąc, zależnie jak tam kto tam sobie wędzi, ja staram się tak raz na miesiąc teraz wędzić, żeby mieć własne wędliny, no to to myślę, że jest, no, kupę lat wytrzyma. Kupę lat wytrzyma. pięć litrów butla. I tutaj pistolet, powiem wam, wygodna jest forma taka jak tutaj widzicie w formie pistoletu, niż w tej takiej pionowej, bo chociażby sama siła docisku, sama prędkość. Tutaj macie to metalowe, ciach, ciach, jedziecie. E, są takie potrójne z możliwością założenia trzech, na przykład, czy tam pięciu igieł. Wtedy jak jedziecie całego świniaka, to tylko ciach, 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 jedziecie. Naprawdę, bardzo świetna rzecz. Nawet nie wiem, czy to sto, sto dwadzieścia może złotych kosztowało. Jeżeli ktoś by robił samemu, to jeszcze taniej by wyszło. Polecam każdemu, naprawdę. A więc, moi drodzy, naprawdę każdemu, każdemu polecam tego rodzaju urządzenie, bo jest po prostu wygodne, sprawne, dobrze działa, szybko działa, nie nachlapiecie na siebie tym. E, Nie ma problemu, żeby sobie takie coś zrobić, bo tak naprawdę tutaj tą końcówkę e, oryginalna jest taka podłużna, wystarczy wymienić i po prostu założyć zwykły ten pistolet, bo nie wiem, dziesięć złotych te worele kosztują czy coś. Igłę kupić za dwadzieścia złotych, może czy ile te igły kosztują. Chwila, moment, a naprawdę macie kawał fajnego, fajnego urządzenia. Z mojej strony to by było tyle. Jeżeli podobają Wam się również tego typu odcinki, gdzie coś kombinujemy, nie tylko wędzarni, ale też później jak przygotować coś do wędzarni, to dawajcie znać, moi drodzy, to będzie więcej takich odcinków. Pamiętajcie, łapki w górę jak będą, no to też będę wiedział, że Wam się takie coś podoba, żebym to e, robił. E, jeżeli chcecie fajnego dymboxa, e, do Grubasa musicie się odezwać, albo w komentarzach się odezwać. E, Grubas tam na pewno do Was się odezwie. E, pojutrze będziemy wędzili na majówkę. Chłopaki przyjeżdżają, będzie wędzenie. Po pojutrze, po, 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 po pojutrze. E, no i tyle, moi drodzy. E, trzymajcie się, do zobaczenia, łapka w górę, hejka!